Cześć, z tej strony Wadi. Zapraszam Was do ósmego odcinka. W tym odcinku, jak widać, jesteśmy znowu w szpitalu. Nie mam broni. Wszędzie tutaj szukałem i no niestety nic nie znalazłem, nigdzie nic nie ma. Więc trzeba będzie po prostu wybiec. A nie mogę go nawet zaatakować. No to tylko ucieczka. Co nie mogę zrobić? Ech, tylko wczytać. No nic tu nie ma. Że w lewo. No i teraz gdzie?

No właśnie, tutaj by się przydało skradanie, ale klikam C i zaczynam się ruszać, to nic to nie daje. Zostań tam, gdzie jesteś. Zostań tam. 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 15 naboi. Ułe, tylko 15 O to z bereton trzeba pobiegać. Naprawdę bereta jest słaba. Nie trafi się prosto w głowę, no to, to żyję i ja mogę nie żyć. Dobra, Kałach. O, odcinek. you have a tumor in your brain it's making you mad we're forced to operate aggressively the fake doctors were trying to confuse me saying i was john mira pumping me full of drugs no none of that give it back he's new he has the drill restrain him no no Alright now. Easy, easy, just hand it over. There's a good boy. Hey! Stay back! No! I was in charge, but still woozy from the drugs. I had to escape. I couldn't let them stop me. Dad, he's coming! It's coming! He's coming! Get away! No ten odcinek był mocny. No tu jakiś trup. Oni tą korytarzem, czy są tam po prawej? hm. po prawej. Granat. Albo i nie? Nie, nie zdążył wyrzucić. I się nie da kliknąć na komputerze nawet? Teraz granat Teraz granat Jeszcze 20 naboi no mam Trzeba z mp5 pochodzić. No jednak na przybliżenie też robi robotę czasami. Kurcze nic nie ma w żadnej szafce. O, okay. nie trafimy chyba. No i zabity w nogi. O, chociaż tu coś było. No bida. O, kolejny serial. of lords Dobra, to sobie in part by castling insurance companies my lord I will marry her my mind is made up she will be my lady over my dead body brother that harlot will never soil our family name you have no right to call yourself a lord I am here to do the duty of a sheriff's heir you have insulted my lady for the last time my lord I demand satisfaction as you wish, little brother. Hang down. No, my lord, nothing good can come of this. Uh, Villain! My lord, I beg of you. My lord, brother, heed her words. Maybe we can yet solve this peacefully. Have at thee! No! My lord! Brother! What have you done?

No coś nikogo tam nie widzę, więc lecimy. At the construction site, I had been ready to give myself in. There would have been no answers, no second chance. Nothing would be fixed. I had to solve the case on my own. Was still the answer. I caught glimpses of her out of the corner of my eye, felt her presence everywhere I went. I was trying to trace her path, recreate the winding course of the magic bullet in her head. I couldn't find her. I drove out of the city in the direction Mona had pointed me, to a man who specialized in answers. The architecture of Alfred Woden's Manor had its origins in European darkness along with the inner circle. Mr. Payne, I've been expecting you. The only true reason why men fight wars, love. The score on Mona Sax. Next question. Fine. Why is the Inner Circle trying to kill me? I am dying, cancer. Power has leaked through my fingers. There was a rebellion. A renegade faction has pushed the society into a civil war. Everyone who resists is assassinated. We have been reduced to fighting mob wars. Vinny Gagnitti? Vladimir Lem. I knew the answer before he told me. Vlad had lied. Cleaning company commandos were his men. Vladimir Lem has belonged to the Society for many years. Gogniti is going to die in the hands of the Inner Circle Renegade. Then he is coming for me, his one time mentor. I left Woden at the door of his panic room. By talking of fate, Vlad had been asking for my blessing to his plan to murder me. I've been keeping to the backbeat. Reacting to Vlad's moves, cleaning up after him. No more. hidden behind baseball bat boy must brave the cold void filled with demons nefarious minds bases loaded fastball Shoot! Captain Baseball Bat Boy has escaped Demon's trap, but can he save Bicycle Helmet Girl before Maxwell's Demon turns the world into a dreaded closed system? A Hollywood franchise that goes perpetually on forever. Go. Find out in the next episode of Captain Baseball Bat Boy.

I na górze ktoś jest i trochę z lewej. I nikt nie podbiega. Kurde, ten na górze nie. Wiem, gdzie... Nie dobra, chcę wczytać. Onik nie podbiega. Razę zapiszę. A ta masz. Jeszcze sobie tutaj na dole pobiegam. Dobra to zaraz tam pójdę. Już chwila, bo to jest wyjście chyba po prostu. O, nawet nie mogę wyjść. A nie wiem co oni mają kurczę z tym strzelaniem nagłym. Po prostu znikąd, momentalnie, z pusty. Oczywiście żaden leków nie miał. Teraz tam pójdę, pewnie tam trzeba iść. Amunicja do strajkera. A zobaczyłem z tym strajkerem. No dobra, nic więcej tutaj nie ma. Tego jeszcze nie widziałem. American Avenger, okej. Okay. wcale nie jest takie mocne jak myślałem. Co digla mam. Chociaż, z ciekawości... Nie dobra, będę jednak z kałachem sobie biegał. Jakoś najlepiej się czuję aktualnie z tą bronią. Ewentualnie do M4, ale tu mam za mało pocisków, no ale mogę chwilę popróbować.

Dobra, już to nikogo nie widać, i tu już nic nie ma. Tyle leków tutaj nagle? Chyba zaraz będzie jakaś większa walka. Miesz do do moździerza, do kieszeni? I co, tak będzie kłócał? Właśnie, za mało mam amunicji. Tak zrobię i zobaczę teraz. Ale sobie zjechał. Dobry, i to chyba są wszyscy, jak już tak zjechał ostatecznie jeden. Ale i tak chcę zacząć tu o, właśnie zamknięte jeszcze jednak ktoś żyje to za to że mnie trafił jaad jeden Uczułem się że buta zgubiłem Hva mener du? A ten jak wylądował. Zawsze jakiś taki Stefan na końcu wybiegnie i zawsze mnie przestraszy, no. vans the cleaner jumpsuits the illegal firearms the hard evidence that proved vlad was behind it all now lords and ladies continues my lord i have slain my brother all is lost i am a lord no more men capture them your word is our command my lady. Mama? Yes. Good. Good. My precious boy, a noble lord is dead, a vile crime against our illustrious name. A crime that shall not go unpunished. My lord! Unhand her you brutes. Yes, good. Good. Men, let her go. Aye my lady. Good. Good, my dear girl. You seem faint. Do sit down. Rest. Here, a glass of wine. Drink. It will bring color back to your cheeks. Thank you, my lady. No! Do not drink, my lady. Valentine. My lord. Allow me. Mama, I drink to the memory of my brother. My lady? I drink for you. No, my son, that is not for you. Uh, men, stop him. Too late. I have swallowed the bitter poison. I am dead so that my lady can live. With this deed, I prove myself a lord. My lord? No! Fire! Fire is loose. My lord! My lady, go! Run! Live! Mama, you are no lady. No, no, my son, no! Oh Przez ten odcinek nie będę mógł spać. Nie wiem, czy to nie jest poziom wyżej niż trudne sprawy, dlaczego ja i tego typu głupoty. Najpierw trzeba tutaj pozwiedzać. No chyba że nie będzie co. Wida.

Vlad, it's me. Where are you? I need you. I'm on my way to the construction site now. Winterson. I'll do it. I'll take care of them both for you. I don't know. Is this a crime? Is it against the law to be happy? They haven't seen you with my boy. Haven't seen you with me. Miss you. Call me. The gilding on the mask had cracked to reveal the rot underneath. Winterson's confession didn't wash away my guilt. It made me feel worse. I had a meeting scheduled with Vlad at Vinny's place. More cleaners! Waste them! Get them before they get out! Oh. Find a way in there. Definitely. I was still a couple of blocks away from Vinny's place. I had to get moving. and they No ale zobaczymy w przyszłości, aktualnie zakończymy ten odcinek. Jestem bardzo ciekawy, czy faktycznie uda mi się dorwać Vlada i ostatecznie, czy trzeba będzie go ubić, czy go po prostu schwytamy. No ale to dowiemy się wkrótce. Póki co, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!